Dzień dobry kochani, witajcie, witajcie bardzo serdecznie i bardzo gorąco. Cieszę się, że oglądacie kolejny odcinek Singlem po mieście, a dzisiaj znajdujemy się w Lublinie, miejscu niesamowitym, gdzie kultury stykają się, przenikają i korelują ze sobą. To jest coś niesamowitego. No to co? Zaczynamy! Miejsce, w którym odpoczywałem, czekajcie, bo rower mi się trochę z niebie ruszył. Miejsce, w którym odpoczywałem, kochani, dosłownie przed chwilą, to Park Ludowy, który został zrewitalizowany w 2020 roku, pod koniec 2020 roku. Wcześniej no troszeczkę straszył i nie miał dobrej sławy, aczkolwiek w tym momencie jest naprawdę niesamowite. Są to takie zielone, aktywne płuca Lublina, ponieważ jest tu bardzo dużo sprzętu do ćwiczeń, między innymi do street workoutu, do treningu siłowego. Jest bardzo dużo ramp do tego, żeby skaterzy mogli sobie skakać. W ogóle chodniki są zrobione w niesamowitym stylu. O, tutaj mamy jednego rolkarza, który sobie pomknął przed sekundą. Naprawdę niesamowite miejsce. Bardzo fajne i nie tylko dla dorosłych, no bo powiedziałem o tych rzeczach do street workoutu, do ćwiczeń i tak dalej, no głównie dla osób dorosłych albo mega aktywnych, ale jest tu bardzo dużo placów zabaw dla dzieci. Jest to 22 hektary zielonej przestrzeni, poprzecinanej betonowymi, właściwie asfaltowymi alejkami, które robią naprawdę niesamowite wrażenie. I zarówno można tu odpocząć, tak biernie, poczytać książkę, ale też można naprawdę się spanachać na jakimś konkretnym treningu, co polecam Wam bardzo gorąco. Lublin, miasto inspiracji. Miejsce, które inspiruje na pewno bardzo wiele osób. Między innymi twórców tej niesamowitej fontanny w Parku Ludowym. Jeszcze z niego nie wyjechałem, bo moim zdaniem jest to naprawdę nieziemskie miejsce, kochani. A jestem tutaj też dlatego, ponieważ tutaj jest troszeczkę ciszej od gwaru tego starego miasta, gdzie w tym momencie jest pełno turystów. Dlaczego? Ponieważ, tak jak powiedziałem, jest tu mnóstwo festiwali, jarmarków, tu cały czas w wakacje coś się dzieje. Jest naprawdę niezliczona liczba atrakcji, która ściąga zarówno artystów, jak i turystów z Polski, z Europy, jak i z całego świata. To jest po prostu coś niesamowitego. Być tu, doświadczać to wszystko, jakby Patrzeć na to wszystko zarówno z punktu widzenia turysty, jak i z punktu widzenia mieszkańca jest niesamowite. A mówię to dlatego, bo mieszkałem w tym mieście przez 12 lat i jestem pewien, że mega ciężko będzie mi to opisać bardzo krótko, bardzo zwięźle, ponieważ jestem mega zajarany tym miastem. Jest to niesamowite miasto. Dużo się tu dzieje i dużo tu można zwiedzić. Plac Litewski, czyli pierwszy punkt na mapie Lublina, właściwie bardzo popularny i bardzo powszechny wśród turystów, ale też wśród mieszkańców tego niesamowitego miasta. Pomnik marszałka Józefa Piłsudskiego. W tle mamy pomnik nieznanego żołnierza, a tam dalej w drzewach mamy obelisk upamiętniający Unię Polską-Litewską z 1569 roku. Za mną Grand Hotel, później mamy Hotel Europa, no i oczywiście fontannę, która jest niesamowita, ponieważ dzięki swojej multimedialności wieczorami wystawia niesamowite przedstawienia. Szczególnie w okresie wakacyjnym, kiedy jest tu bardzo dużo festiwali i koncertów. Zresztą zobaczcie sami, jak to pięknie wygląda. I te wszystkie obeliski, te wszystkie pomniki i tak dalej, to jest tylko jakby ułamek tego, co się znajduje na tym niesamowitym placu. Niestety nie ma już baobabu. Dla mieszkańców Lublina był to punkt centralny, w którym się spotykano i rozpoczynano swoją niesamowitą przygodę po Lublinie. Kopytkując sobie powolutku w stronę Starego Miasta, krakowskim przedmieściem, spotykamy na naszej drodze koziołka. A koziołek jest wpisany ogólnie w herb Lublina, właściwie kozioł i winorośl, a kozioł i winorośl to atrybuty bogini Wenus. Bogini Wenus i tutaj jest taka ciekawostka, ponieważ Julia z rodu Juliańskich, która według podań Wincentego Kadłubka założyła to miasto, miała właśnie się wywodzić od bogini Wenus i stąd w mieście i w herbie mamy właśnie kozła i winorośl. Lecimy dalej pod bramę krakowską.
Kolejnym miejscem na mapie Lublina, które warto zwiedzić, a właściwie jest to obowiązek, jeżeli chce się wejść od strony krakowskiego przedmieścia na Stare Miasto, jest to Brama Krakowska. Brama Krakowska na szczęście została zachowana we swojej formie, mimo to, że były pożary, że były najazdy, że dużo się tutaj w Lublinie działo, to jednak udało się ją zachować i pięknie prezentuje się do naszych czasów. Jest to jedna z dwóch bram obronnych miasta. Brama Krakowska, a dalej będziemy mieli Bramę Grodzką. Składała się z przedbramia i bramy właściwej. I tak wygląda dotychczas. Zostawiając sobie jeszcze Trybunał z tyłu, przechodzę przez Bramę Rybną, później idę ulicą Rybną, aż trafiam tutaj na Plac Rybny. Plac Rybny był to jeden z główniejszych punktów handlowych w Lublinie. I handlowano tu suknem, handlowano tu mięsem, skórą, ziołami i tak dalej, i tak dalej. Tak jak mówiłem, Lublin był takim centrum handlowym i bardzo dużo tu się działo dzięki tym przywilejom, które zostały nadane temu miastu. A ryby, ponieważ jest to plac rybny, brano z rzeki Czechówki, która znajduje się tutaj nieopodal, na dole. Tam pozyskiwano właśnie te ryby i nimi głównie tutaj handlowano. I pewnie widzieliście na przebitkach, że coś tu jest nie tak, ponieważ zabudowa jest bardzo ścisła, uliczki są bardzo wąskie na dobrą sprawę, zatem gdzie przetrzymywać ten towar? Bardzo szybko wymyślili, że można go przechowywać w wielokondygnacyjnych piwnicach, które znajdują się pod kamienicami, co było niesamowitym rozwiązaniem. Z jednej strony, ponieważ to chroniło podczas pożaru przed utratą tego towaru, a druga kwestia, podczas najazdów, jak coś się działo, dawało po prostu schronienie. Te kamienice miały wiele zadań w sobie. Nie dość, że mieszkalną, ochronną, to jeszcze magazynową.
Wychodząc z Placu Rybnego przypomniałem sobie o jeszcze jednej ciekawostce, że na Placu Rybnym kiedyś znajdowały się łaźnie i dom publiczny prowadzony przez kata. Przechodząc z powrotem przez Bramę Rybną, wracamy na rynek o nieregularnym kształcie, który ma 62 na 72 metry. I na samym środku tego budynku stoi sobie Trybunał. Trybunał jest niesamowitym miejscem, aczkolwiek niestety niewiele zachowało się z przeszłości, ponieważ pożary, które trawiły bardzo często to miasto, nie oszczędziły nawet budynków urzędowych. Także bardzo mało zostało z historii, aczkolwiek tutaj w tym momencie jest Urząd Stanu Cywilnego i można się hajtnąć. Obchodząc sobie Trybunał całkowicie dookoła, będziemy mogli się natknąć na ten niesamowity znak. Są to lubelskie podziemia i gorąco Wam polecam tą atrakcję. Kasa biletowa znajduje się w Trybunale Koronnym, także można tam sobie najnormalniej w świecie te bilety nabyć. Tylko pamiętajcie o tym, że dla klientów indywidualnych no, ilość godzin jest dosyć ograniczona, także warto by było wcześniej zarezerwować sobie po prostu miejscówę. Pamiętajcie też o tym, że temperatura waha się między 7 a 12 stopni, a czas zwiedzania to około 40 minut, ale naprawdę warto. Analizując sobie cały ten wyjazd, całe to przejście ogólnie, chciałem te dwa budynki zrobić turbo jako ostatnie. Archikatedrę i wieżę trynitarską. Tylko okazało się, że no niestety wieża jest zamknięta, kochani, w poniedziałki i wtorki, a ja tak się składa, że jestem we wtorek, dlatego nie będę mógł wam pokazać, gdzie byliśmy, co zwiedziliśmy, co zobaczyliśmy, jak było i tak dalej, i tak dalej. I
Uważaj.
wieża stoi na miejscu furty klasztornej w tym momencie zakonu jezuitów, no bo archidiecezja też należy do jezuitów, bo tutaj całe to zaplecze jakby było ich, to było otoczone i to wszystko fajnie było ładnie pozamykane. Teraz w tym momencie jest otwarte, tutaj jest parking, można sobie podreptać, można sobie pochodzić. Archikatedra została zbudowana, właściwie skończona w 1625 roku. To jest mega ważne, bo ostała się no, niedługo na dobrą sprawę, bo pożary i wszystkie jakby takie podboje też niszczyły ją, no i nie gwarantowało to, że ona będzie stała w całości. No niestety ona dostawała po nosie bardzo często, bardzo gęsto. Moim zdaniem jakby taki największy cios dostała W czasie II wojny światowej, właściwie na samym początku, bo 9 września 1939 roku spadło albo 9, albo 10 bomb na archikatedrę i zburzyła, kochani, zakrystię akustyczną, gdzie można było stanąć w jednym rogu i można było dokładnie słyszeć to, co się dzieje w drugim rogu. Na szczęście architekci i technologia poszła na tyle fajnie do przodu, że oni to odbudowali i w tym momencie faktycznie można to zwiedzić, można to zobaczyć i faktycznie można to usłyszeć, co jest naprawdę taką fajną perełką, bo mało jest klasztorów w Polsce i kościołów w Polsce, gdzie można takiego czegoś doświadczyć. Między innymi w Krakowie takie coś jest w zakonie karmelitów. Też takie coś funkcjonuje, no ale tutaj w Lublinie też mamy taką perełkę i warto to zwiedzić, bo to jest coś niesamowitego. Schodząc w bok w mniejsze uliczki, kieruję się powolutku w stronę Teatru Starego, który na dobrą sprawę jest jednym z najstarszych budynków teatralnych w Polsce. Co jest bardzo istotne, w 1899 roku odtworzono tu pierwszy film. Można było przez lata oglądać walki zapaśnicze, aczkolwiek niestety w latach 80. XX wieku, jako że był kryzys i wiele projektów gdzieś tam podupadało, no Teatr Stary też podupadł. Aczkolwiek na szczęście udało się go zrewitalizować. W tym momencie wygląda świetnie. Można go zwiedzić i zwiedzenie odbywa się z przewodnikiem. Można zwiedzić salę widowiskową i to, co się dzieje na zapleczu. Zanim jeszcze dojdziemy do kościoła świętego Michała, a właściwie tego, co z niego zostało, chciałbym, żebyśmy się zatrzymali przy mansjonarni, czyli miejsca, gdzie mieszkali właśnie mansjonarze, którzy zostali przeniesieni z kaplicy Trójcy Świętej. Byli to duchowni niższego rzędu, którzy tak się składa, że pracowali w farze. A fara to był pierwszy kościół parafialny, który znajdował się właśnie tutaj. To nie są przypadkowo ułożone kamienie. Jeżeli ktoś ma problem z wyobraźnią przestrzenną, fara wyglądała właśnie w ten sposób. A tak się składa, że fara nie dość, że była pierwszym kościołem parafialnym, to później była jeszcze archidiecezją. Niestety pożary i to, co się działo przez lata, spowodowało, że fara podupadła bardzo mocno i z punktu widzenia bezpieczeństwa postanowiono, żeby ją po prostu rozłożyć.
Lublin ma wiele legend i tak się składa, że fara też ma swoją legendę. Podobno w 1282 roku, gdy Leszek Czarny odpoczywał tutaj, na wzgórzu pod dębem, zasnął i objawił mu się Archanioł Anioł. I zachęcał on do walki z Jadźwingami. I po wygranej bitwie Leszek Czarny w ramach dziękczynienia stwierdził, że w miejscu, w którym odpoczywał i w którym nawiedził go Archanioł Anioł, ufunduje farę. I tak właśnie powstała. Wychodząc z placu po farze, na dobrą sprawę powinniśmy kierować się w stronę Bramy Grodzkiej. No ale wybaczcie, ja jestem tak niesamowicie głodny już, że najpierw muszę coś zjeść, a później dopiero ruszymy w dalszą podróż, bo mamy jeszcze trochę do zwiedzenia. No i elegancko, kochani, wracam z uśmiechem na twarzy, ponieważ zjadłem sobie forszmak, zjadłem sobie cebularza, czyli takie trochę typowe potrawy w Lublinie, a wywodzą one się w ogóle z kuchni żydowskiej. I tutaj chciałbym jakby nawiązać do tego wszystkiego, co tutaj się działo, ponieważ ludności żydowskiej w Lublinie było przez lata bardzo, bardzo dużo. Tutaj ogólnie też było getto żydowskie, a za mną jest Brama Grodzka. I to jest druga brama obronna w Lublinie. Druga z dwóch obronnych bram w Lublinie. Pierwsza była Brama Krakowska i tak samo jak Brama Krakowska też ma przedbramie i bramę właściwą. I ona podczas wojny naprawdę dostała po nosie. Na szczęście udało się ją odbudować tak, jak wyglądała kiedyś i dzięki temu dzisiaj możemy ją faktycznie podziwiać w tym obecnym kształcie. W samej Bramie Grodzkiej znajduje się bardzo ważny ośrodek, ogólnie ośrodek, który chroni dziedzictwo kulturowe i edukację. Jest to Brama Grodzka Teatr NN. I jak będziecie zwiedzać ogólnie Lublin, bardzo często będziecie mogli się natknąć właśnie na szyld Teatru NN, ponieważ to on jakby pielęgnuje tutaj tą kulturę i robi to naprawdę bardzo dobrze.
Tam można zobaczyć właśnie jedną z wystaw, które dotyczy Starego Miasta, jak to kiedyś wyglądało i jak faktycznie ludność żydowska miała wpływ na rozwój tego miasta i co się działo podczas wojny, po wojnie, jak to wszystko wyglądało. Dzięki właśnie ośrodkowi Bramy Grodzkiej możemy oglądać naprawdę niesamowite zdjęcia, niesamowite fotografie i możemy mega się dokształcić. Dlatego moim zdaniem jest to taki punkt jakby obowiązkowy na mapie turystycznej Lublina, jeżeli chcemy się wgłębić, zagłębić w to miasto i zobaczyć po prostu, jak to wszystko wygląda. A Brama Grodzka kieruje nas na zamek, na który w tym momencie będziemy się wybierać. No to go, ale coś lata cały czas koło mnie. No i elegancko trafiliśmy na zamek w Lublinie, Zamek Królewski w Lublinie i jest on niesamowicie okazały, murowany i zawiera dodatkowe budynki jak donżon i kaplica Trójcy Świętej. Został wybudowany w XII wieku i gwarantuję wam, że nie wyglądał w ten sposób na samym początku. Na dobrą sprawę to była po prostu strażnica. I dopiero później ten zamek został rozbudowywany, donżon i kaplica Trójcy Świętej została jakby dodana dopiero w XIII wieku, a murowany Zamek Królewski powstał dopiero w XIV wieku za panowania Kazimierza Wielkiego. I tutaj, jako że Jagiellonie uwielbiali po prostu Lublin, jako że on był na trakcie takim przejazdowym, to bardzo często gościli i wtedy on jakby najbardziej rozkwitł. I tutaj jakby szczególną uwagę z jednej strony chciałem zwrócić na kaplicę Trójcy Świętej, która jest takim ciasteczkiem z punktu widzenia międzynarodowego, nie tylko i wyłącznie polskiego albo nawet lubelskiego, tylko międzynarodowego, po prostu ze względu na swoją historię, to co się tu działo, ponieważ ona była mega, mega okazała. Jak tutaj mieszkali ci mansjonarze, którzy później się przenieśli. No niestety jak oni odeszli, to wszystko zaczęło gdzieś tam podupadać. W tym momencie, jak widzicie, cały czas trwają remonty, żeby uświetnić to miejsce. No i donżon, który również został wzniesiony, tak jak kaplica Trójcy Świętej w XIII wieku. I tutaj uwaga, donżon to było miejsce, gdzie można było mieszkać i to był punkt ochronny.
Bardzo często takie budowle, takie wieże są mylone z wieżą typu stołp, która tylko i wyłącznie pełniła funkcję obronną. I właśnie tutaj no mało, mało mamy tych stołpów w Polsce. To jest donżon, czyli tutaj się mieszkało, a na górze była właśnie ta funkcja obronna. A często gęsto mówi się, że donżony to były te bastiony ostatniej, ostatniej szansy, ostatniej nadziei po prostu. Tam się zamykano, reglowano wszystko i nawet palono po prostu schody, żeby nie można było dojść i wtedy obrońcy bronili to wszystko. Także tutaj trochę jest nieścisłości jakby historycznych w tym wszystkim. No niesamowite miejsce, tylko niestety przez ponad wiek, bo od 1831 do 1954, z tego co pamiętam, znajdowało się tu więzienie, gdzie więziono, katowano i mordowano ludzi. Także no niestety nie miał przez ostatni ponad wiek dobrej sławy, no aczkolwiek na szczęście teraz już tego nie ma i tu jest spokojnie, tu jest bezpiecznie i tak to wygląda. Jest cały czas odrestaurowywane. Także jak widzicie, Stare Miasto w Lublinie cały czas jest bardzo fajnie dotowane. To jest jedna rzecz, a druga rzecz, że ja często używałem dzisiaj tego słowa rewitalizacja. Cały czas ono idzie do przodu i do przodu i do przodu i odzyskuje swój blask, swoją świetność sprzed lat. To jest coś niesamowitego. Naprawdę warto się tu wybrać. Czy to z okazji po prostu jakiegoś festiwalu, koncertu, czy jarmarku, czy wybrać się po prostu, bo ma się wolny weekend. Baza noclegowa jest naprawdę imponująca. Można zjeść naprawdę fajnie. I jak widzicie, jest co pozwiedzać. Ja dzisiaj chciałem wam opisać tylko i wyłącznie to, jak wygląda Stare Miasto, zahaczając tylko i wyłącznie delikatnie o Park Ludowy, w którym dzieciaki na pewno wyszaleją się przed zwiedzaniem albo po zwiedzaniu Starego Miasta. Jest tu naprawdę bajecznie. Warto tu przyjechać, warto tu spędzić jeden dzień, 2 dni, a może nawet więcej, ponieważ atrakcji w okolicy też jest mega, mega dużo. Ale o tym innym razem. Dzięki serdecznie, że oglądaliście i do zobaczenia w kolejnym singlem po mieście. Buźka, papa. Pa. Mówiłem to ja, Staś.